Pamiętam, że jak wychodziliśmy z kina po pierwszej części Harry'ego Pottera podczas jednego z naszych wyjść ze szkoły podstawowej, to razem z kolegami analizowaliśmy, co w filmie było albo czego nie było bardziej w stosunku do książek i jak bardzo te filmy są wierne książkom. Wiecie co? Były dosyć wierne. Znaczy, brakowało tam czegoś w stylu, jak na przykład Harry był w tej ostatniej komnacie przed starciem z Voldemortem, mówię o pierwszej części. I tam zabrakło tego wyzwania, które było typowo eliksirowe, na przykład. To jest to, co pamiętam jeszcze. Natomiast patrząc po Pierścieniach Władzy i patrząc z tego, co słyszałem i z tego, co sam sprawdzałem, a także przede wszystkim być świadomym odbiorcą. I teraz kończąc oglądanie Pierścieni Władzy i próbując jakoś to powiązać z tym, co było w książkach, no to bardzo się czasy zmieniły.
You have fought long enough, Galadriel. Put up your sword.
Without it, what am I to be?
Słuchajcie, ja przeczytałem trylogię Władcy Pierścieni, przeczytałem Hobbita, nie przeczytałem Silmarilliona. Po prostu nie byłem w stanie przedrzeć się przez tą książkę, dlatego że tam nie ma fabuły. To jest bardziej genealogia, to jest bardziej kronika tego wszystkiego, co się działo w Śródziemiu. Ale ta wiedza też mi szczególnie nie jest potrzebna, dlatego że jak się okazało, Pierścienie Władzy, czyli ten serial Amazona, na który wywalono podobno jakieś rekordowe kwoty, nie wzoruje się na Silmarillionie, bo nie mają praw do Silmarilliona. Więc inwencja twórcza i tak dalej. Ale podchodząc do Pierścieni Władzy, po pierwsze nie miałem oczekiwań, ale po drugie i co ważniejsze, nie byłem też negatywnie nastawiony do tej produkcji jak masa fandomu. Fandomu, który w gruncie rzeczy okazał się, wydaje mi się, trochę toksyczny, ponieważ jasne, ja na przykładzie Wiedźmina rozumiem, co ci ludzie mogą czuć. Patrząc na abominację tego, na czym się wychowali, co uwielbiają, które uniwersum tak sobie rozwijają gdzieś tam w głowach, na planszówkach, w jakikolwiek sposób. Sam też z Władcy Pierścieni kiedyś kolekcjonowałem takie figurki do gier planszowych, które się malowało, więc też miałem tą fazę. Ale zwróciło moją uwagę, znaczy zwróciła ta cała nagonka na postaci, na to, jak one są przedstawione, na to, kto się pojawia, kiedy się pojawia, czy za wcześnie, czy za późno. No, nawet z samej ciekawości warto było ten serial obejrzeć. Oczywiście pomijając to, co powiedziałem na początku, czyli ten rekordowy budżet. I wiecie, w czym ten budżet naprawdę widać? No w widoczkach. No, widać, że jakość oświetlenia, że sposób kręcenia, że krajobrazy, że miasta, to wszystko pięknie wygląda.
Jak wydmuszka. I powiem Wam, że do piątego odcinka przysiągłbym, że tego filmu dzisiaj, tej mojej recenzji nie będzie. Więc już z tego miejsca jeszcze Wam powiem, żebyście łapkowali i subowali ten materiał. Ale wracając, do piątego odcinka totalnie się nic nie dzieje. Totalnie mam wywalone w te postaci, totalnie mnie nie interesuje, co będzie z nimi dalej i totalnie mnie nie interesuje, kim się mogą okazać w przyszłości. Internet szalał. Szalał głównie na podstawie tego, kto może być Sauronem. Potem jak był ta postać tego czarodzieja, no to mówiono, że to będzie na pewno Gandalf. No ale z drugiej strony Gandalf przecież nie przebył w drugiej erze, bo przybył w trzeciej razem z innymi tymi czarodziejami i starych. No ale oczywiście Amazonowi to nie przeszkadzało, więc i tak okazało się, że ten czarodziej to jest Geralt. No tak, trzeci sezon przeniesiony do połowy chyba przyszłego roku. Że to jest Gandalf. No ale ciul, no nie obeszło mnie to. Wyprzedziłem trochę fakty, ale wróćmy do tego etapu szóstego odcinka, ponieważ od tego momentu tak naprawdę mam coś więcej do powiedzenia. Spory twist, na który nie sądziłem, że twórcy się zdobędą, to jest to wymordowanie tej wioski, czyli jedni mieszkańcy mordują drugich. I rozumiem, że to mogło być ok dla tych przebranych za orków, no bo oni mogli być nastawieni odpowiednio przez Adara. Tylko czy każdy z nich powinien tak naprawdę atakować kogoś, z kim żył, mieszkał i tak dalej? Czy tak łatwo im było zmącić te umysły wszystkie, że żaden z nich ani jeden nie miał jakiejś wątpliwości, że nikt nie zobaczył, co mają pod tymi hełmami, że oni musieli być aż tak szczelnie przebrani? No to są już takie pytania, które pozostawię bez odpowiedzi, ale no, szok był. A uwierzcie mi, że po przebrnięciu tych 5 odcinków to już coś takiego to już mi wystarczyłoby się zaczepić w jakiś sposób. Mieliśmy górę przeznaczenia, to znaczy mamy teraz pokazaną, jak ona naprawdę się stworzyła. No też tam ci, którzy siedzą bardziej w temacie, podnosili, że generalnie to było jedno wielkie zło, że to zło stworzyło ten wulkan, natomiast tutaj po prostu woda w dużej ilości gdzieś tam tunelami, kanałami i bez sensu. Takie merytoryczne wgryzania się w każdy aspekt zostawię innym, bo na pewno są kanały i filmy, które lepiej do tego podejdą. Ja podchodzę, tak jak mówiłem, z perspektywy odbiorcy, któremu powinno się podobać to, co widzi, jeżeli się oczywiście interesuje tym światem. A ja muszę przyznać, że na bazie Pierścieni Władzy odświeżyłem sobie tą trylogię Petera Jacksona i to naprawdę jest arcydzieło. Arcydzieło pod względem kręcenia, pod względem fabularnym, pod względem, no, Tak naprawdę, co byście sobie wymyślili, to gdzieś można znaleźć jakieś nawiązanie w trylogii Petera Jacksona. Więc no, poprzeczka była wysoko założona, natomiast wydaje mi się, że teraz ktoś się po prostu obudził i stwierdził, że to jedno uniwersum jest niedojone i trzeba coś z tym zrobić. W jaki sposób to robią? No niestety nasze czasy pokazują, że każdą markę, nawet te takie klasyczne filmy, które kiedyś znaliśmy, można zabić sequelami, o czym świadczy chociażby najnowszy Matrix.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!
I muszę przyznać, że takim najjaśniejszym punktem, który najbardziej zwraca uwagę i najbardziej jakoś interesuje wątek, mnie zainteresował, to jest Elendil. Elendil, który też gdzieś słyszałem, że razem z Isildurem pojawia się o 300 lat za wcześnie. Znowu, nie potwierdzę tego w żaden sposób, natomiast tak słyszałem, ale on holuje od pewnego momentu ten serial, bo Galadriela to jest mistrzyni jednej miny, ona jest mdła, nijaka. Ja rozumiem, że może po części taki był na nią zamysł, że ona jest wiecznie zgnębiona, no bo ten jej brat zginął, bo ona tam wyskoczyła z tego Valinoru i <laughs> elfka przepłynęła ocean i trafiła akurat na jakiś rozbitek, sami wiecie kim. A nie, to nie to uniwersum. <laughs> Ale tak naprawdę specjalizuje się w slow motion i po prostu tam, gdzie się pojawia Galadriela, to więcej slow motion. Natomiast ciężko mi sobie ją wyobrazić jako wojowniczkę, biorąc pod uwagę jej portretowanie w poprzednich filmach, no bo tam raczej po prostu robiła za tą elfią czarodziejkę niż za laską latającą z mieczem. Za to Elrond przejął chodzenie po prostu w szatach i dywagowanie i przegadywanie z każdym po prostu wszystkiego. Elrond, który tak naprawdę najbardziej mi się podobał w momencie, kiedy miał interakcję z najlepszymi postaciami w tym serialu, czyli krasnoludami. Bardzo fajna dynamika była z tym jego przyjacielem krasnoludzkim. I w ogóle cała ta kopalnia w czasie świetności była bardzo fajna. No niektórzy mówią, że Balrog tam się pojawia też znowu chyba 1000 lat za wcześnie. No 1000 może przegapiłem. No nie jestem pewien, bo tak jak mówię, przez Silmarilliona nie przeszedłem, ale Balrog się pojawia za wcześnie. Według fanów. Czyli według fandomu. Natomiast jest Mithril. Wydaje mi się, że Mithril bardziej był wydobywany, zanim Balrog się przebudził, bo tutaj tak naprawdę znaleźli jakąś tam bryłkę, zrobili z tego pierścienie i to już styknie, nie? Nie wiem, czy była wyjaśniona w jakiś sposób geneza, z czego są, z jakiego materiału te pierścienie, natomiast podobała mi się bardzo ich geneza, podobało mi się bardzo ich tworzenie. Tych trzech w zasadzie, bo nie widzieliśmy wykucia jednego pierścienia. Nie wiem w ogóle, czy to nastąpiło, czy Halbrand już zdążył odejść, zanim ten pierścień się wykuł. Nie wiem, może ja nie uważałem, może to nie było za dobrze wytłumaczone. Nieistotne, nie miałem oczekiwań, tak jak mówię. No i niziołki, do których trafia właśnie Gandalf, jak się okazuje, i jak się później okazuje, dlaczego też Gandalf ma słabość do niziołków, jeżeli chodzi o powierzanie super tajnych i super ciężkich misji.
No to jest akurat ciekawa perspektywa i to jest takie pokazanie czegoś więcej, jakiejś inicjatywy, która coś za sobą niesie w tym uniwersum. Pomijając oczywiście tą niezgodność książkową, o której już mówiłem. Ale ja do tego nie przywiązuję aż takiej wagi, bo tak jak mówię, perspektywa odbiorcy. Nie podobał mi się tylko ten brak logiki, że ci trzej, którzy ścigają Gandalfa, myślą początkowo, że jest Sauronem, tak walczą to trochę nieporadnie z tymi niziołkami, z samym Gandalfem i tak naprawdę tego Eminema to odciągają uwagę kamienie rzucane w niego i nagle nawet się nie skapnie, że mu kostur zwinęli. Ciekawa była też rozmowa i to chyba było najciekawsze w ogóle wydarzenie w tym serialu. To była rozmowa Galadrieli i Saurona. Niektórym się też podobała ta scena jazdy Numenoryjczyków, którą nawet porównywali do szarży Rohirrimów w trzecim filmie. Natomiast umówmy się, do trylogii to nie sięga, do pięt. Natomiast rozmowa Galadrieli z Sauronem pokazywała bardzo dobrze, a wcześniej także rozmowa Saurona, jak się później okazało, z Celebrimborem. Ten umysł, który potrafił manipulować innymi, umysł Saurona oczywiście, to jak Galadrieli pokazywał to, co chciała widzieć, to, co ją rozmontowywało od środka, to dlaczego Sauron zawsze tak dobrze manipulował i skłaniał innych ku swojej woli. To była scena pełna napięcia, bardzo ciekawa. I tak jak mówię, chyba najlepsza z tego całego sezonu, ponieważ bardzo wiele postaci z tym elfem, który tam działał na południu, które potem się stało Mordorem, nagle jego wątek jest urwany i go nie ma. I w ogóle do elfów też się czepiano, no już pomijając kolor skóry, ale te ich fryzury, że wiecie, zawsze jak opowiadałem o Wiedźminie, to robiłem odniesienie, że elfy i krasnoludy we Władcy Pierścieni to zupełnie co innego niż elfy i krasnoludy w Wiedźminie. Bo podczas gdy w Wiedźminie elfy i krasnoludy takie odniesienia do realiów kiedyś, po prostu ze świata rzeczywistego, że one żyją w gettach, że są wyobcowane tylko dlatego, że są inne, to jest taka aluzja do nowoczesnego świata. Natomiast we Władcy Pierścieni mamy elfy i krasnoludy, które są postaciami dumnymi, wyniosłymi, które znają swoją wartość, z którymi inni się liczą. I jak myślę sobie o elfach, to staje mi przed oczami Legolas, ten król z Hobbita, nie pamiętam teraz jego imienia, czyli ogólnie takie postacie dumne, wyniosłe, z długimi włosami. A tu mamy panów w średnim wieku, którzy sobie generalnie różnie podchodzą do życia i gdyby nie szpiczaste uszy, to mogliby zagrać kogokolwiek tak naprawdę. W ogóle w ramach ciekawostki, to podobno syn Tolkiena nie za bardzo przepadał za tą filmową trylogią. I podobno pomimo tego, że pierwotnie proszono o konsultację Petera Jacksona, to później z niej zrezygnowano. I tak podejrzewam, że za namową właśnie tego syna.
Więc trochę sobie Amazon strzelił w kolano, bo jednak Peter Jackson potrafił to umiejętnie tą swoją inwencję twórczą ubrać tak, aby nie wkurzać zbyt wielu osób. No i wiecie, tak naprawdę skąd się dowiadujemy, że Gandalf to Gandalf, a Halbrand to Sauron. Gandalf używa tego samego zwrotu, który używał w Morii, że jeżeli nie wiemy, gdzie podążać, to kierujmy się za nosem. No i tu mówi oczywiście, że tam jakiś słodkawy zapach leci. Tylko wiecie, słodkawy zapach to mógł lecieć z jakiejś najbliższej chaty, bo w odróżnieniu do kopalni Morii, to generalnie tam były korytarze, nie? Więc tam nie za bardzo była jakaś inna opcja manewrowania i pójścia. Natomiast tutaj mamy otwarte powietrze i on się kieruje za nosem na otwartym powietrzu, no to mu powodzenia życzę. Natomiast jeżeli chodzi o Halbranda, że on się jednak okazuje Sauronem, no to powiem Wam, że się zawiodłem. Bardzo się zawiodłem, bo wydaje mi się, że o wiele lepiej byłoby, gdyby Halbrand okazał się tym królem nieumarłych, z którym Aragorn miał styczność, który ściągnął pod Minas Tirith w trzecim filmie, w Powrocie Króla. Nawet się tam doszukiwali, że te jego karwasze są identyczne z tymi, które miał król umarłych w momencie starcia z Aragornem. I to byłoby o tyle ciekawe, że z tego bohatera naprawdę można by zrobić fajną, ciekawą postać, bo król umarłych, umarłych, nie umarłych, umarłych jednak. Król umarłych stał się królem umarłych dlatego, że nie odpowiedział na wezwanie Isildura. Więc pokazując go coś a la Aragorn, ale na przykład potem pokazując, że on chciał się w jakiś sposób stawić tam przy boku Isildura, ale z jakichś powodów nie mógł i jeszcze go za to spotkała kara, nadałoby bardzo fajnej głębi tej postaci. Natomiast tutaj po prostu zrobiono z niego Saurona, nie jakiegoś wyniosłego elfa. Sauron chyba był jakąś wyższą istotą elfa, więc gdzie są te spiczaste uszy? No jest oczywiście też powiedziane, że on jest mistrzem przybierania innych kształtów i form, więc nadal nie wiadomo, czy ta wersja Halbranda to jest ta jego prawdziwa, fizyczna, czy... No bo wcześniej za czasów Morgotha występował oczywiście w pełnej zbroi. Także trochę zmarnowano ten potencjał i tak naprawdę... Nie wiem, no może tak jak mówiłem, ci oddani fani, którzy znają Silmarilliona, każdą kartkę na pamięć i będą wyszukiwać chociażby to, że ten miecz Aragorna, który się wcześniej stał oczywiście Elendila, jest tam pokazany w serialu i wygląda oczywiście inaczej niż w filmie, no to jest normalne przecież, bo nawet Elrond nie przypomina Elronda, a Galadriela nie ma w sobie nic ciekawego, nic jakiegoś takiego charakterystycznego, bo już o urodzie nawet nie mówię, ale takiego, że czuć by było, że ta postać jest mistyczna i ma w sobie jakąś tajemnicę i głębię i tak dalej. Nie, ona po prostu cały czas lata na koniu w slow motion. No i co? Kończymy sezon tym, że są wykute trzy pierścienie. Prawdopodobnie będzie ten drugi sezon jednak mimo wszystko. Może się bardziej postarają. W ogóle to jest kuriozum, że tworzą serial i twórcy jeszcze przed zakończeniem jego emisji pełnego sezonu muszą się tłumaczyć z niektórych decyzji, więc to już widać, poważne są naciski ze strony fanów na tłumaczenie tego wszystkiego.
No i mówiłem Wam o z takiej postaci urwanej, bez dokończenia jej losów. No i mówiłem o tym jednym z elfów i drugą taką postacią jest Adar. Też ostatni odcinek przechodzi bez echa, mimo że Sauron tam wybiera się do Mordoru i nie wiadomo, co to będzie. Chociaż to tłumaczy gniew Halbranda w momencie, kiedy dorywa Adara, bo Adar twierdzi, że zabił Saurona, więc Sauron jako Halbrand może tam żywić jakąś niechęć wobec niego. No i takich detali, drobiazgów jest tam parę, natomiast jeżeli chodzi o coś takiego głębszego z kolei i ważniejszego, to nie mam Wam już za bardzo nic więcej do powiedzenia. No, ten serial nie porywa i po prostu twórcy sobie sami jeszcze szczelili w kolano dodatkowo tym, że emitują go w czasie Rodu Smoka, który jest serial o niebo lepszy, bo przede wszystkim może ma mniejszy budżet, ale buduje postaci w taki sposób, że to jest niesamowite. I do tego jeszcze mają nadzór autora, który no, ma już doświadczenie po Grze o Tron, nie? Więc znaczy, no, obejrzę oczywiście drugi sezon, jak wyjdzie Pierścieni Władzy, no bo w sumie czemu nie, ale to nie jest jakaś produkcja, która <laughs> zrewolucjonizuje wasze życie, która, nie wiem, na którą będą czekali jacyś oddani fani, która porwie was, jak być może kiedyś trylogia Petera Jacksona porwała. Absolutnie nie. Bardziej bym to traktował na zasadzie ciekawostki, może niektórzy do tego podejdą jako na zasadzie alternatywnego uniwersum, ale pomijając już to, na ile Pierścienie Władzy trzymają się materiału źródłowego, jakim jest Silmarillion, a na ile nie, do którego, przypominam, nie mają praw, więc nie mogli się trzymać aż tak kurczowo, to ten serial wydaje mi się, że nie broni się sam w sobie, nie jest aż tak porywający, ciekawy, nie trzyma się tak spójnie i logicznie całości, więc nic pozytywnego więcej Wam nie dodam tutaj. Pozostaje tylko tak naprawdę dać kredyt zaufania i zobaczyć, czy twórcy coś z tym kredytem zrobią, czy będą się dalej kurczowo trzymać swojej wizji, jaka ona by nie była i może ona się obroni, a może nie. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu w sekcji komentarzy, zarówno co do Pierścieni Władzy, jak i do mojej recenzji. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do następnego.